Duet Easy Lifting to zestaw dla skóry dojrzałej. To bankietowy efekt liftingu. Celuje przede wszystkim w potrzeby skóry dojrzałej, suchej, odwodnionej, pozbawionej jędrności, szarej. Serum Easy Lifting jest pozbawione wody w składzie. To same aktywne koncentraty wpływające na poprawę jędrności, odżywienia, nawilżenia i właśnie takiego bankietowego efektu mocnego liftingu. Krem z kolei uzupełnia działanie serum, otula skórę, zabezpiecza przed utratą wody. To połączenie to absolutny game changer w pielęgnacji skóry dojrzałej i suchej. Pamiętaj, że te produkty to super koncentraty i skóra potrzebuje chwili, aby je wchłonąć. Po aplikacji serum odczekaj chwilę, zanim zaaplikujesz krem. Jeżeli wciąż odczuwasz lepkość na skórze, zaaplikuj po prostu troszkę mniej lub zdecyduj się na aplikację tylko na noc.